Witam serdecznie. Tutaj dzisiaj trochę ogarnąłem o czaposzy, bo tu już był bajzel, a chcieliście, żebym wam pokazać te moje nieloty. Słuchajcie, tu są już też pocztowe, te moje i dwa młode. Te młode tam się schowały, są fajne, takie już spore, już będą zaraz chciały wychodzić. No zobaczymy, czy jastrząb ich nie zje. A tu moje czaposze są. Słuchajcie, te czaposze są tam na dworzu jeszcze, bo ja ich tu sprzątałem i one tutaj wystraszone są troszkę. Ale pytaliście, czemu ich nie wypuszczam. No, ja bym wam pokazał tutaj, ile tu jest młódków. To jest jakieś 15 takich, które pierzeją. No i no ja tak jak co roku było. No, rozpuszczam je, rozpuszczałem je cały czas, cały rok były rozpuszczane. Teraz są zamknięte. Jest jesień, no i tak jak pod koniec sierpnia, z początkiem września, tak jak dopóki pogody jeszcze były w miarę, to były wypuszczane, teraz są przymknięte. Mówiliście, że guzik warte. No i dobrze, guzik warte. Ja je, tak jak wiecie, mówiłem wam wcześniej, przeniosę je tam do tamtego gołębnika z wolierą. Tutaj nic nie będzie. Te pocztowe tylko chyba tu zostawię sobie. Niech tutaj sobie tak na pół dziko będą chodziły same, a tutaj nie wiem, co z tym zrobię, bo nie chce mi się tu ani sprzątać, ani tutaj mieć gołębi, bo to za dużo jest, nie? Za dużo, no coś wymyślę, ale na pewno nie będę chciał mieć tutaj tyle gołębi, bo mam czaposzy około setki. Nie wiem, czy ktoś ma tyle czaposzy w Polsce, chyba nikt. I ja tą setkę chcę w przyszłym roku ganiać czaposzy. To będzie dziwadło na skalę kraju, ale będę ganiał setkę czaposzy i zobaczycie. I tak będzie, to tak będzie. No. <coughs> Przepraszam. Także tutaj jest posprzątane. Jakoś to wygląda. To na dachu siedzą, bo są wystraszone. Ja je tutaj dosyć długo sprzątałem, bo tutaj to jest najtrudniejszy gołębnik do sprzątania. Najtrudniejszy.
Nie ma wysyłek, nie ma handlowania na razie, no tam zobaczymy. W styczniu jadę do Warszawy na wystawę. Jak ktoś będzie chciał, to tam mogę podwieźć. Bo jestem już umówiony też z jednym kolegą, że mu tam zawiozę. Odbierze sobie tam w Warszawie. No lubię te gołąbki, podobają mi się takie. Są dziwne trochę. Ale lotne są, one mi fajnie latały jak 2 lata temu. Cofnijcie się na filmach. Te niedowiarki, co twierdzą, że one nie latają, to niech się cofną na filmach. Tam zobaczą z zeszłego roku. W tym roku nie, w tym roku na początku trochę próbowałem. Później psuły mi lot. I stwierdziłem, że będę je tylko rozpuszczał. No i były rozpuszczane. Ale one będą ganiane. One będą fajnie ganiane, będą latały. Dobra, słuchajcie, idziemy na dwór. Tam murzyny są na dachu, one się zrywały już chyba z 10 razy. Dobra, tu ogarnąłem, wody nalałem, jedzenie mają. Dobra, czekajcie, idziemy do murzynków zobaczyć. No dobra, jestem. Słuchajcie, te murzynki, one już latały, już nie będą się chciały zrywać zaraz mi, bo one cały czas tu siedzą na dachu. Słuchajcie, tam pisaliście, że po co na kilometr nie opłaca się łapać. Zawsze się opłaca. Słuchajcie, one się tam fajnie przetarły, fajnie się musiały rozłączyć. Musiały trochę pokombinować. No i no przyleciały, no przyleciały. Moje też tam zaleciały, później wróciło mi chyba ze 3 tam moje na pewno były, bo później powracały mi, czyli też tam pociągnęły, czyli też moje zmoczyły tyłek tam. Tu Andrzeja siedziało 5, widzieliście. Czekajcie, zgonię je. Nie ma co tam krytykować, że ktoś ma gorsze, ktoś ma brzydkie, ktoś ma coś. Każdy trzyma i co chce i lubi co chce. Słuchajcie, to tak jest właśnie. Czekajcie, wezmę zgonię.
Nie będą chciały latać za bardzo, tam drzewo nawet walnęły. Ledwo, ledwo wyrobiły. Ostatni raz je tak skonię. Nie będą chciały latać, no ale to nic. Także słuchajcie, bądźmy tolerancyjni, no już naprawdę. Gołębiarstwa już prawie nie ma. A wy piszecie, jakie ktoś ma koki, że coś, że tamto, że po co. No wiem, że różni są ludzie i muszą się jakoś wyładować. No ale to po co? Nie lepiej to spokojnie żyć, cieszyć się życiem i być zdrowym. Po co się denerwować? Zabawa to ma być, te gołębiarstwo tam. Obcych i tak już nie ma tam. Jak ktoś od Andrzeja do mnie przyleci, to raz na tydzień coś zaleci, widzieliście, no a tak to nie ma w ogóle obcych. Jak coś zaleciało, to widzieliście, to jakiś jasny, dziadostwo jakieś, to coś tam, ale już nie ma. Ja tutaj z Andrzejem jestem, a tak to nikogo tu wkoło nie ma, absolutnie. Tu nikt nie trzyma. Tam się dowiedziałem wczoraj, że ten kolega Darek taki zlikwidował. Młody hodowca po prostu. Zacząłem mu chorować, bo znosił. Myślał, że jak będzie znosił dziadostwo latem, to budka mała, 60 gołębi. Zaczęły się sezony lęgowe. No i co? No i choróbsko. Się załamał i zlikwidował. No tak jest, no. Nie miał kto go pokierować, żeby mu wytłumaczyć, że tak się nie robi. Trzymałby tam 20 gołąbków dla oka, jak to się mówi, i by miał. A to zachciało mu się hodowli wielkiej i chciał mi tu ganiać. Przyszła choroba i mu się wybiło z głowy już. Odechciało mu się. Mirek też tu nie gania, tamten sąsiad też nie gania tu obok, takie tam ma tam, zamyka na jesień, nie wszystkie, nic nie gania. A ma tam i pocztowe i wszystko, wszystko pozamykane, także tu widzicie, gołębiarstwo jest już takim hobby, takim już kończącym się, już nie będzie tego. No ale dlatego musimy się cieszyć i nie ma co się denerwować. Zobaczcie, jak wywijają ładnie. Mielą tutaj w dachu i mielą i nie idą do góry, bo nie pójdą dzisiaj. Chciałem jeszcze u Budapesztów posprzątać, ale już nie, już mam dosyć. Tam posprzątałem, wystarczy. Nie mam siły. Idę wypić kawę w domu, posiedzieć z moim owczarkiem. Żona zaraz przyjdzie.
I tyle. Jakiś film obejrzeć jutro. Jutro mam trochę spraw też muszę pozałatwiać. No, odeszły trochę tam dalej, ale nisko. No mielą, mielą, idą do sąsiada tam troszkę. Nie, wracają już. Już tam były dzisiaj trochę tam w połowie drogi. Nie wiem ile, czy są wszystkie, czy nie. Muszę... Jutro będę wypuszczał, może to po obiedzie to, bo rano muszę jechać tam. No już mają dosyć chyba też. Czekajcie, wezmę im otworzę tutaj. Nasypię jedzenia. Czekajcie, tylko czy wodę tu mają. Czekajcie, czy one tu wodę mają. O, muszę im nalać wody. No już siadają. No już biedne chcą. Dobra, czekajcie sekundę. Dobra, okej, niech wylatują. Wpuścimy je do środka. Zaraz wejdą, bo one... Tak liczyłem, słuchajcie, te wszystkie z tych łapańców, które do mnie przyleciały wtedy, te ciemne, one wszystkie zostały, one po tej ścianie mi wszystkie zostały. Bo tak liczyłem. No i jest ich 8. Dobrze. Przytomne. Myślałem, że któryś tam może sobie zmieni domek, ale nie. No, wlatywać jeszcze tam te dwa. O, jeden ten. O, moja młoda samiczka. Kurde, niedawno sprzątałem i znowu mam, słuchajcie, bajzel. Ale fajnie, bo słuchajcie, kał jest elegancki, twardy, fajnie po jęczmieniu. Ta mieszanka moja, którą mówiłem wam, jak ja robię. Wszystko zdaje egzamin, jest super. Tylko że jest wilgotno i to tak nie wysycha, nie? Jak latem. Ale jest fajnie, jest fajnie, jestem zadowolony. Spokojnie będę mógł je odrobaczać. Jeszcze trochę. Tak myślę, że w grudniu zacznę je odrobaczać już. W grudniu, no.
Ale na mieszance z jęczmieniem 50% to jest jęczmień, nie? Nawet 60% bym powiedział. Nie są głodne. Dobrze, pozdrawiam wszystkich. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się.